Cicho, ja was wcale nie troluję, wcale nie nagrywam tego pod rząd i to nie jest tak, że wiecie, ja nagrywam i później specjalnie wychodzę do menu, że to jest nowa sesja nagraniowa, o nie, nie. Cały czas wszystko nagrywam z rana i wiecie co? Kolejny łyk wody, tak żeby mi się głos nie zatarł, bo chciałem już te 14 materiałów do końca nagrać tego samego dnia. Ale wychillowana muza. Czuję się taki odprężony, że mógłbym zmasakrować parę kotów w moim forcie. Ale zapominamy o tym, że ta gra jest strasznie przyjazna, jest user-friendly, nie zabijamy kotów. No dobra, Spaślun idzie jako pierwszy. Co robimy w związku z tym? Ja bym ustawił głowę czyjąś na kiju. Ej, no to był tak genialny plan, tak to się trzymało i nie wyszło. No ja nie wiem, jeszcze raz. Środek ciężkości. No i kto mi powie, że nie powinienem mieć inżyniera? Te studia w końcu stworzyły ze mnie dobrego człowieka. Założę się, że to nie pójdzie dokładnie tak, jakbym chciał. Dobra. Teraz trzeba z meloniakami się. No właśnie. Dobra, to jeden taki będzie musiał wystarczyć i tutaj skorzystajmy z naszej mocy by your powers combined. Kombinat. Dobra, wierzę, że to przetrwa. No. Pomarzyć zawsze można, nie? A jednak! Tak to się robi na Dzikim Zachodzie. O nie, Mija! Nia znaczy. Ale masz twardy łeb, nie powiem. I to tak sucho spada, ogarnijcie to tak. Pum. Jak to jest głupie, a zarazem śmieszne. No dobra. Powinniśmy się stąd zbierać. Pora na przygodę. Zebraliśmy w poprzednim odcinku wystarczająco dużo. Podnieś książkę. Czy coś ciekawego? Aha, czyli jak czytam książkę, to od razu wracam do tego. Dobra. Warto zapamiętać. Nie wiem, czy jest tutaj coś, co możemy kliknąć, jakieś śmieszne rzeczy? Tutaj nie widzę. Tutaj jest jakiś odpływ. Zejdźmy na sam dół. I tak nie będziemy mieli żadnego tego światełka, więc słabiutko. Nie no, żartuję. Zaraz powiesz, że o nie, za ciemno. Hello, anyone in here? Obawiam się, że nikogo nie ma. Hazelwood. No dobra, to weźmy może to. Taką fasolową poduchę. No i na razie raczej nie będziemy brali niczego więcej. Zabieramy się do czytania.
Siad na tyłku i myślimy. Miotła tu, miotła tu. A teraz zjedz swój materac. Teraz myślę. Tutaj są trzy. Zrobimy coś. Nie, dobra, mam pomysł. Fotele będą robiły za taką ostateczną osłonę dla mnie, więc jeden, drugi, szlugi, 3, 4. Czy jestem jolo? Odpowiedź brzmi: jestem. Hach. Zobaczymy, jak to się spłaci. No dobra. To wygląda całkiem interesująco i pytanie, czy... O, znaczek pocztowy. Właśnie tego potrzebowałem. Dobra. Wiedziałem. Wiedziałem, że z tej strony zabraknie. No jest mi smutno. Dobra. To może zamienimy po prostu stronami. Obawiam się, że to dużo nie zmieni. Outcome będzie ten sam, ale pomarzyć zawsze można, nie? Dobra, jak na razie wszystko się zgadza. Tak naprawdę w sumie to ten spaślak mnie boli, bo on to wszystko tak przepycha. Nie wiem, może jakoś... Może nie mają takiego jakiegoś impact wrista, jak w nuklearnym tronie. Może zrobimy coś takiego. I fasolówkę tutaj. No dobra. Ciekawe, dlaczego nie wziąłem lampy, skoro mogłaby być przydatna. Może dlatego, że jestem leniwy. Dobra. Jest! Serio? Nie no, spuchłem trochę, muszę przyznać. Dobra. Robimy w takim wypadku coś takiego. Nie brzmi to sensownie, pewnie znowu się spieprzy. Muszę cały ten pattern ich wyczaić. Na początku lecą te frajerskie te. No dobra. Tutaj już nie mamy praktycznie żadnej obrony. Nie trafiłem na całe szczęście w tą poduchę. O! I to będzie koniec. Przeanalizujmy to dokładnie. To brzmi, jakby padało, chociaż nie wiem, mi się wydaje. Dobra, wyburzamy to. I came in like a wreck. Get wrecked. Dobra. Chcę tylko coś sprawdzić. Czy to przyjmuje kompletnie jeden cios od tych melonowych baniek?
Dobra. Przyjmijmy, że tego nie było. Jak już chcemy się trochę pobawić, to zróbmy coś takiego. Dobra. O, znaczek. Tylko jeden strzał, no właśnie. Więc najlepiej używać coś, co jest strasznie papierowe. Dobrze, wiem, kobieto, dziewczynko. Trzeba to jakoś wykombinować. Tu mamy trzy, więc trzeba się trzech pozbyć. Tres amigo. Tu dwóch. Ogólnie tyle kotów leci. No to może jeszcze jakiś TV tutaj. Tak myślę, czy z którejś strony mi czegoś zabraknie. Wiecie co, nawet jak zabraknie, to zróbmy od razu taki manewr. Czy jakiś fotel tak, coś tak. No, ale ustaw się bardziej na jej głowę. Dziękuję. Dobra. O, patrzcie, pan pająk. Klik. No czemu uciekasz? Myślałem, że jesteśmy kumplami. Szatan. Dobra, telewizor. Telewizor. Dobra. To było głupsze moim zdaniem, ale zadziałało, więc jeśli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. No dobra, znalazłaś coś za lodówką w kuchni. No rozumiem, czyli jeśli znajdę jakiekolwiek te, to muszę je bardzo ładnie układać. W sumie, wiesz co, czekaj, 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 czekaj. Aha. Dobra, spaślaczek idzie pierwszy. To znowu zmieniamy konstrukt. I pomyślmy, spaślak. Nie lubimy jebanych grubasów. Znaczy, bez hejtu dla tych grubasów zasranych, ale staram się to jakoś obmyślić i zrobimy chyba coś takiego, że skoro spaślun idzie pierwszy, to ma być niby dobra kontra na grubaski. Jeszcze tutaj mamy przecież te trzy melonowe głowy, więc zróbmy to jakoś rozsądnie. Tak bym powiedział. Gdybym wiedział, co znaczy słowo rozsądek. No dobra. I miejmy nadzieję. Dobra. Pff. I co? Miałeś być pierwszy, grubasie, i nie byłeś.
No dobra, ten jest całkiem śpiący, więc pewnie będzie na końcu. Pomyślmy. Co by tu zrobić? Tak myślę... Nie, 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 nie. Cały czas musimy się pozbywać melonów w te same utarte sposoby. Dobra. Melonowe głowy pójdą dwie tu, dwie tu. 10 ogólnie musimy mieć ochrony przed wpierdolem. Wpierdolską. A właśnie, właśnie, właśnie. To jest myśl. Skoro ma być na końcu, to zostawimy sobie taką poduchę. Dobra, i zobaczymy, jak to działa. Pewnie nie będzie działało, bo jest głupie. Ale nie może być aż tak głupie. No dobra. I to nie było głupie jednakże, bo się sprawdziło. Jednak mam smykałkę. I mam też 10 minut. Dobra, dobra, chwileczkę jeszcze. To jest babcia. Serio nazwała rudego kata Tops? Serio wkręcasz jej, że to jest prawdziwy kot? Oj, dziadek. No, pewnie dziadek by ci powiedział wszystko. Ale mamy sporo baterii, więc wyprawmy się. To będzie nasza kolejna, ostatnia fala, jak to bywa. Nie wiem, wykupmy wszystko już. Nie wiem, co ty chcesz tu jeszcze złapać, bo mi się wydaje, że już nic się nie da tak naprawdę. Jak się przyglądam, przyglądam, przyjdziemy tutaj i tak będzie. No dobra, a gdzie znajdziesz żaróweczkę, moja droga? Widzisz gdzieś żaróweczkę? Bo ja nie. Klikam na wszystko, co mogło być żarówką, ale no nie widzę. Jestem zbyt ślepy, by znaleźć żarówkę, więc nie pomogę ci, nie. Room clear bonus, plus 20 minut. Super. O mój Boże, bliźniacze koty. No to będziecie mieli atrakcję w tym odcinku, że koty syjamskie was będą biły. Połóżmy jej lampę na głowie. Masz teraz właśnie ten, aureolę. Czy tam, jak to się nazywało? Chyba tak. Tak? Dobrze mówię? Aureola? Aurelia? Eurola? The Eurole masz na głowie? Co masz na głowie? Co masz na głowie? Eurole masz na głowie? Ja bym to jakoś równo ustawił. Czy tak w miarę równo? Koło w miarę równo to nie stało, bym powiedział.
No bez przesady, lampa nie może mieć takiego wpływu na wyginanie się, to powinno mieć to kompletnie gdzieś. Dobra. Się przejmuję jakimś gównem bezsensownym. Zobaczmy, jak działają tamte mutanty połączone. Okej. Nie wiem, jak to w ogóle... Dobra, pierwszą żarówkę. Statuetka człowieka małpy i chain crank. Crack lantern, crack lantern, crack lantern! Dobra, pogarniemy się z tym krakiem, na spokojnie. Co by tu zrobić? Najpierw bym musiał jakoś z tymi małpami zasranymi, tymi zmutowanymi kotami, co się rzucają. Chyba wiem, co zrobię. Telewizor będzie dla was idealną zachętą, żebyście ją rozpieprzyły. Miejmy nadzieję, że wytrzyma próbę czasu. Dobra. Wszystko jest tak, jakbym chciał teraz tak naprawdę. No nic więcej mnie nie zaskoczy, mam cały czas te swoje fotele po bokach. Chyba mnie jednak coś może zaskoczyć. Dziękuję, pani Lampo. Dziękuję, pan szkielet. No właśnie. Jicha. Ujeżdża tego kota jak konia, ale ten spaszek jest śmieszny, nie mogę. Jak tym ze znaczkami. Lonely Mountain, Amazonian, Penguin Party, Mighty Cricket, Take My Machete, Whale Tail, Anchor, Kotwica. A co on? Ja nie wiem. Dobrze, mamy już 14 minut, także dziękuję za oglądanie i zapraszam was na kolejne materiały z gry Fort Meow, jak i z innych. Bywajcie!